Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na w w w kropka matzadanie kropka p l. Zapraszam.
Zadanie trzecie. Jeden z kątów trójkąta jest równy różnicy dwóch pozostałych. Wykaż, że ten trójkąt jest prostokątny. No dobrze, wiemy, że suma miar kątów wewnętrznych dowolnego trójkąta zawsze jest równa sto osiemdziesiąt stopni, zatem zapisujemy równanie alfa plus beta plus gamma jest równe sto osiemdziesiąt stopni. Z zadania wiemy, że jeden z kątów trójkąta jest równy różnicy dwóch pozostałych. Zatem ja zapiszę sobie, że to będzie kąt alfa. Będzie on róż-, y, równy różnicy dwóch pozostałych, czyli beta minus gamma. No i teraz popatrzmy. Wstawiając do naszego równania w miejsce alfy wyrażenie beta minus gamma, otrzymamy beta minus gamma plus beta plus gamma jest równe sto osiemdziesiąt stopni. Wykonujemy redukcję wyrazów podobnych. Beta plus beta to dwa beta, minus gamma plus gamma to zero, jest równe sto osiemdziesiąt stopni. Lubimy dwójkę, tu mamy mnożenie, zatem dzielę obie strony równania przez dwa. Stąd beta jest równe sto osiemdziesiąt stopni podzielić na dwa to dziewięćdziesiąt stopni. I wykazaliśmy w ten sposób, że jeden z kątów ma miarę dziewięćdziesiąt stopni, a więc ten trójkąt jest na pewno trójkątem prostokątnym.
Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.